Witajcie drodzy widzowie. Niedzielne popołudnie. Jesteśmy w stodole. Wybieram sobie trochę słomy dla króliczków. Patrycja jest ze mną.
No jestem. Siemanko, drodzy widzowie.
No. I idziemy do króliczków jak zawsze. Później pojedziemy tam na podwórko z Patrycją. Wypompujemy wodę z piwnicy. No. I bierzemy się za działanie.
<laughs> Kamilka nasza, no. To są bracia? Ci dwaj?
To jest brat ze siostrą.
Aha, siostra. A to mogą być razem?
Jeszcze ja.
No powiedz coś.
Ścielimy teraz, bo już tu mają.
No widzimy, widzimy.
Trzeba co 3 dni, kurde, sypnąć.
No słomę mamy soczystą.
Sojczysta słoma. By się przydała świeża, nie?
Nie ma problemu. Żniwa już niedługo. Jakie masz nazwane?
<laughs> Teodor.
Teodor to jest mój kot. O, ugryzł cię. O, widzisz, jakie nieposłuszne króliki, widzisz?
No, bo to dziku. <laughs> Nie wolno się, bo cię zara pójdziesz na kiełbasę.
Oj, oj. <laughs> Oj, czemu je bijesz? Też jesteś nieposłuszny właściciel.
<laughs> Na kiełbasę zara.
<laughs>
Nie będzie tu podskakiwać diabeł.
Ale nie można tak do nich mówić. Czemu ty tak zawsze brzydko do nich się odzywasz, wiesz? Jeszcze zrób swoje niku niku.
Dobra. Patrycja teraz sypie tu do tego kafelka i do tamtego kafelka owies. Wodę te tutaj mają i tutaj wodę trzeba będzie wlać. Także wsyp Patysia owies.
A gdzie one mają wodę mieć?
Owies.
Tutaj.
Wodę te tutaj mają w tym, w kafelku, a tu, bo poidełko mam zabrane.
Mhm.
A tam mają owies, a tamte w kafelku owies.
Dobrze, szefie, dobrze.
No. Tu masz wiaderko to plastikowe czarne.
No ale to trzeba iść sobie wlać wody.
No.
<laughs> A gdzie jest ta pasza?
Nie, owies masz tu. O.
Znaczy owiec, no.
To niedużo, tak trochę tylko.
Dobra.
I przyniesiemy. A kto tu mi konewkę zrzucił za diabeł? No i to dostaniecie w łeb.
To weź sobie nagraj, jeszcze opowiesz, czy nie?
O. Ten tu cukrzycy dostał.
Dobra, to idziemy.
Rozumiem, że taka porcja im wystarczy. Uwaga. Nawet nie, dobra, żeby tamtym starczyło. Potem wlejemy im wody.
Tak wiesz, to ja odsuń.
Odsuń się, misiaki. Tyle im chyba wystarczy.
Tak, nie trzeba dużo. Opowiadać przecież.
No to przecież opowiadam cały czas. Mówię, co robię.
Tym jeszcze nie dawaj, muszę jeszcze słomy przynieść. Krzysiowi troszeczkę, ale tak na czubku łopatki. Garstkę taką dobrą.
Taką szczyptę.
Wzięli po prawo w tych palech.
Znowu? Teraz którym ja miałam nie dawać? Chyba to temu mogę dać, to jest ten Krzysiu. Garstkę to chyba mogę dać tak. O. Dobra, na razie to zostawię. Gdzie trzeba iść nalać wody. Bo tak to. Lipa, lipa. Poczekajcie, bo dzwoni telefon do Kuby. Chyba będzie trzeba znowu pomóc. Kuba, telefon do ciebie. Artur. Chyba będzie akcja, drodzy widzowie.
Siedzimy w Reni już. Czekam na tatę. Tata coś nagra moim telefonem. Będziemy mieli jakiś materiał z tej akcji. Także widzimy się za chwilę.
Dobra, akcja wyciągania. Jedź, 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 jedź. Dobra. Dobra. Mogłeś trochę ruszyć, ale wyciąg linę.
Teraz to będzie widać, że siałeś. Teraz to nikt ci nie podskoczy, kurwa.
Kolec do środka, czy co nie?
Teraz się wycofujesz, ty, nie? I chcesz wysiać tam tyłem wiedziesz, czy co? Dobra, on odjedzie i siej sobie. Jedziemy. Jedź w tamtą ścieżkę na poprzeczę.
No i tak, drodzy widzowie, Kuba mówił, że zabieramy na randkę.
Mhm.
<laughs> Kazał mi się odszykować. <laughs> Ale on chyba nie zrozumiał przekazu. Jedziesz w takim...
Jedziemy na ten. Na drugie podwórko, na randkę na drugie podwórko wypompować wodę z piwnicy.
Na randkę? Aha.
I dać Garfieldowi karmy.
To ja tu szpilę u bramy, ty mi mówisz, że my jedziemy na drugie podwórko? <laughs> Nie no. Ale ładne. I co teraz? Będziesz mnie musiał nosić przez cały czas.
Nie, to jest sucho. Troszkę to tylko błotka jest.
No to przez błotko będziesz musiał mnie przenieść.
Dam radę. Patrz, Kajtek idzie.
I samochód. No dobrze, to widzimy się na miejscu. <laughs> Chociaż już jesteśmy.
Dzień dobry.
<laughs> Bramę mamy automatyczną na pilota. Właśnie uruchamiam. O, proszę, jak działa. Czasami baterię trzeba wymienić, bo się psują, ale to normalne.
No, gruba. No.
Garfield pilnuje jak lew swojej posesji.
Kuba czasem zapomina, że ma dziewczynę i idzie sobie dość szybko.
Przecież wiem, że idziesz za mną.
A jak mi się przewróciła?
Patrz, widzisz, on tamtędy wszedł.
No to ładnie.
Idziesz do węża?
Kogo?
Tam wąż jest ten niebieski, możesz nagrać, jak startuje woda.
Ale tu jest bagno. <laughs> Jak ja mam tu przejść?
Nagrywasz?
Czekaj. Czekaj, bo ostrość się. No. Wyszlamowane jest od tej wody. Ta woda chyba płynie od razu do stawku. Tak mi się wydaje. Sucho macie. <laughs> Ja tu...
Co, leci?
No a gdzie?
A słychać w ogóle?
<laughs> A gdzie tam?
Czekaj.
Wyłączyłeś chyba ją. No to ja nie wiem. O. Sobie woda ładnie płynie. Muszę przełączyć chyba tryb kamery, bo jest taki nijaki.
Siemanko.
A kurki mają do nie? Do siebie?
Jeszcze nie przywiezione.
A to one dwa tylko były tutaj?
No. One dziobały tam, te małe kury.
Aha. A te chociaż jakoś krokotają.
Wstydzi się telefonu. Chciał iść, ale jeszcze został.
No to nie, to podoba mi się.
No i 15 minut woda będzie leciała. No. To jest syn Zygmunta od nas, z podwórka.
To i tak go złapię.
I Danusi. <laughs> Kurki Danusi.
To wam wylę.
Woda płynie jak trza.
Patrycja się bawi ładnie. <laughs> No i tak kurde, niedzielne popołudnie leci. Zastawia, że tam nie leciało. Widzicie. Sąsiada poratowaliśmy. Udało mi się nagrać, bo jeszcze drugi raz właśnie jechałem, to co będziecie mieli na filmie. To była już druga wycieczka na pole, bo tak to pierwsza wycieczka była z rana, przed południem. Który zostaliśmy na polu, dwa razy się zakopał, wyciągałem go dwa razy. No a za trzecim razem już ja nagrałem tutaj film na mój i PATRYCJI kanał. Także będziecie widzieli. No. Zobaczę jeszcze, ile ziarna mają kuraki. Czy trzeba im dać troszkę pszenicy, czy mają jeszcze. Także co? Może pójdziemy na stawek zobaczyć z Patrycją. Także widzimy się za chwilę. Jak Patrycja nad morzem?
Podoba mi się, tylko mam jedno pytanie. Po co wam budka z prądem? <laughs> Tak.
Skrzynka tam? To jest taka wodna skrzynka z prądem. To jest wodny prąd.
A wejdź do niej.
Tu? Tu nie, bo tu jest może miękko być, wiesz? Mogę się wpakować. No. Można se umyć filcaki.
Nie. Ja nie wiem. Chcę dotknąć.
Ja mnie dotykał.
Zimno <laughs> jest.
No zimna, zimna.
Ale czasem jest taka pogoda, że niby jest na powietrzu jest zimne, ale woda jest ciepła.
No nieraz tak jest.
Tylko nie wiem,
Czy co? Tam zmarzniesz, jak usiądziesz. Idziemy na podwórko, bo pies się kręci jakiś obcy i żeby nam naszych kogutów nie zabrał. Patrycja, chodź, misiu.
no bo tu mnie nigdy nie zaczęło się. Tam nie wziął. Ktoś mi zerwał kwiatek.
No i
Pani sąsiadka ma rzekę. No i nie ma.
no, woda wylana, nie? Widzicie, tu spacerują wszyscy, nawet narzeczeństwo idzie, najmłodsze we wiosce.
Czyli?
No. Nie wiem dokładnie.
Nie wiem, proszę.
No. Idziemy na podwórko. No i jesteśmy na podwórku.
Jeszcze widzicie, woda cały czas tłoczy.
No bo mój most. Ja jestem inżynier, architekt.
No, Patrycja zrobiła teraz tamę. <laughs> Tam już nie leci.
No tam, no, to już tam zostawię.
To już tutaj, to tam. O, ale już się kończy. Widzicie, jak mieliśmy wymierzony czas? Z Patrycją. No, już się kończy woda pomału. Także za chwilę jeszcze pójdziemy tutaj na warsztat, weźmiemy szczotkę drucianą.
Ale już taka brudna, nie?
Co?
Taka brudna jest.
No ta, bo teraz już taki syf leci.
Ze spodu.
Weź ten, no daj go tu, żeby nie zaciągło z powrotem. No. Na warsztat po wąską szczotkę drucianą i wracamy na podwórko. No, także w dzisiejszym odcinku to na tyle. Zostawcie subika, łapkę w górę i bądźcie z nami na bieżąco. W komentarzach piszcie, czy już nawozy posiane. Pytanie, tak jak w zeszłym odcinku, przy nawozach.
Tak?
No, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, cześć.
Cześć.